Witam Was w recenzji, o którą prosiło kilka osób w komentarzach i wiadomościach prywatnych, czyli recenzji Huawei 5G CPE Pro 2, którego używam od nieco ponad pół roku. Na początku szybkie omówienie specyfikacji technicznej urządzenia. Jest to router domowy 5G obsługujący sieć 5G bez agregacji pasm. 5G maksymalna prędkość pobierania w 5G wynosi 3,6 gigabita na sekundę. Oczywiście na ten moment jest to w Polsce nieosiągalne, ponieważ maksymalna prędkość 5G w Polsce wynosi 600 megabitów na sekundę w przypadku sieci Plus na częstotliwości 2600 MHz przy 50 MHz szerokości pasma. Posiada on również modem LTE kategorii 19. Co za tym idzie, obsługuje agregację czterech pasm LTE MIMO 4x4 QAM 256, czyli maksymalnie do 1,6 gigabita na sekundę pobierania. Realnie w Polsce wynosi ono do 500 megabitów na sekundę, ponieważ nigdzie na forach nie spotkałem się ze speedtestem, który przy polskich warunkach LTE przekraczałby 500 megabitów na sekundę. Ważna uwaga, nie posiada on modemu 2G ani 3G. Ma on 2 gigabitowe porty LAN, z czego jeden jest również portem WAN, jeden port telefoniczny RJ11, Wi-Fi 6, 2,4 GHz do 574 megabitów na sekundę i Wi-Fi 5 GHz do 2402 megabitów na sekundę. Na przedniej części urządzenia znajdziemy diody sygnalizujące aktywną sieć Wi-Fi oraz diody pokazujące nam dostępność sieci LTE oraz 5G. A jak się ma to do codziennego użytkowania routera? Na sam modem 5G i układ antenowy w tym routerze nie mogę narzekać, ponieważ działa on zdecydowanie sprawniej niż ten, który mam w moim telefonie Realme X50 5G. Router zdecydowanie lepiej radzi sobie ze słabszym i mniej stabilnym zasięgiem 5G, a mam tego przykład korzystając z 5G od Plusa, gdzie zasięg jest ucinany mniej więcej przy minus 110 dBi. Wtedy router trzyma stabilnie zasięg 5G, a telefon wariuje i zmienia ciągle technologię pomiędzy LTE a 5G. Jest to zapewne zasługa układu antenowego. Co do LTE, jest on na podobnym poziomie jak Huawei B818, z zaznaczeniem, że jednak w mojej opinii na Huawei B818 LTE działało lepiej, minimalnie, ale z zaznaczeniem, że minimalnie lepiej. Tutaj speed test, które zostały wykonane w innym z moich filmów, gdzie jest to pokazane. Być może to wina sieci, ale z codziennego użytkowania tych routerów jestem skłonny bardziej ku temu, że jednak była to rzeczywista minimalna różnica między tymi routerami, a nie błąd po stronie sieci bądź po stronie speedtesta, bo też taki może być. Router nie posiada modemu 2G i 3G, co za tym idzie, przy braku zasięgu LTE lub 5G nie mamy dostępu do internetu. Jest to minus taki zauważalny, ale będzie coraz mniej zauważalny, ponieważ Operatorzy będą skłonni ku włączeniu sieci 3G. Jeżeli chodzi o zmianę trybu sieci, czyli zmiany na tryb tylko LTE lub tylko 5G albo automatyczny, jest ona nieco utrudniona, ponieważ ja w swojej wersji routera i jego oprogramowania nie mogę zmienić sieci w przeglądarkowej wersji panelu administracyjnego. Jedyna możliwość zmiany to aplikacja HLink dostępna na telefony. Co do zasięgu Wi-Fi, jeżeli mam ustawione Wi-Fi 2.4 i Wi-Fi 5 GHz pod jedną siecią, dynamiczne przełączanie jest niezauważalne i działa to bardzo dobrze, szczególnie w stronę z Wi-Fi 5 GHz do Wi-Fi 2.4 GHz. Jak wiadomo, w routerach Huawei nie ma opcji ustawienia w panelu administracyjnym tego, czy chce się mniejszy zasięg, a większą stabilność, albo gorszy zasięg i lepsze prędkości, jak to w routerach konkurencji, jak ZTE na przykład. A zasięg Wi-Fi jest zależny od powierzchni, jaką chcecie objąć zasięgiem Wi-Fi i warunków radiowych w miejscu, w którym korzystacie z internetu. Do portów LAN nie mam żadnych zastrzeżeń, działają one ok, tak jak powinny. Co do zmiany DNS-ów, jeden z widzów zwrócił mi uwagę, że w jego Huawei 5G CPE Pro 2 nie działa mu zmiana DNS-ów poprzez polecenie w konsoli. Okazało się jednak, że tutaj widz miał router zakupiony w sieci Plus, który miał inną wersję oprogramowania niż mój router zakupiony w Playu, przez co zmiana serwera DNS okazywała się nieskuteczna. I tutaj apel taki, że różni operatorzy mogą różne oprogramowanie dawać do swoich routerów i tutaj też należy o tym zawsze pamiętać. Podsumowanie. Powiem szczerze, że możecie iść trzema drogami. Jeżeli zależy Wam na routerze obsługującym 5G już teraz, to jak najbardziej akceptując małe wady tego urządzenia, możecie się skusić na zakup tego urządzenia, ponieważ w przypadku chęci zakupu takiego routera jako routera do LTE może być on wykorzystywany w przyszłości również do sieci 5G. Też jest to dobre rozwiązanie. Niestety na rynku jest luka w postaci braku routerów LTE wysokiej kategorii w rozsądnych pieniądzach. Takim routerem był właśnie Huawei B818, który nie jest dostępny już jako nowy z oficjalnej dystrybucji. Tutaj alternatywą w obydwu przypadkach może być też Oppo CPE 5G CPT1A. Natomiast w przypadku, kiedy Wam się nie spieszy i chcielibyście router z agregacją pasm 5G, to trzeba było niestety na takie urządzenie jeszcze trochę poczekać, ponieważ nie ma takich aktualnie na polskim rynku. Ta ostatnia rada odnosi się do zakupu jakiegokolwiek routera 5G bez agregacji pasm. Kilka słów wyjaśnienia, dlaczego nie ma filmu z serii najlepszych routerów do. Po pierwsze, brak ciekawych routerów w innych segmentach cenowych. Po drugie, chcę zmienić trochę formę odcinków z najlepszych do kwoty X na miesięczne zestawienia, jakie routery do danej kwoty warto kupić, ale decyzję pozostawiam Wam, więc dajcie znać w komentarzu, czy wolicie Odcinek 1. Najlepsze routery do kwoty X, czy comiesięczne zestawienie najlepszych routerów do danej kwoty. Jeżeli masz pytanie dotyczące internetu mobilnego, światłowodu, wyboru oferty slash urządzenia, napisz je w komentarzu na maila tenodneta@gmail.com lub wiadomości prywatne na Facebooku tenodneta, Instagramie tenodneta.pl lub na Twitterze. Linki są oczywiście w opisie. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!